Uszkodziłeś samochód? Towarzystwo wypłaciło za niskie odszkodowanie. Lift Investment. Profesjonalna wycena szkód rzeczowych. Nasi eksperci sprawdzą Twój kosztorys i wywalczą dla Ciebie dodatkowe odszkodowanie. Lift Investment. Częstochowa, ulica Dekabrystów czterdzieści jeden B. w w w kropka lift investment kropka p l.
Yy, Króciutko o tym spotkaniu, dwa punkty plus bonus, no ale w jednym biegu dosyć tak pewnie przyjechałeś przed Dominikiem Kuberą. Ty jesteś tak chociaż troszkę zadowolony z tego występu?
No jest jakiś mały optymizm, ale wiadomo, tak biegi trochę w pierwszych dwóch się pogubiłem przełożeniowo, ale w trzecim znalazłem to odpowiednie przełożenie i w miarę nieźle to wyglądało. Ale no co, przegraliśmy, ale będziemy dalej walczyć, żeby wejść do tej czwórki.
Może zostawmy na chwilę ligę, zapytam cię o te wynik- rozgrywki młodzieżowe, bo tam idzie wam rewelacyjnie. To jest taka miła odskocznia, kiedy w lidze no nie wszystko gra tak jak trzeba?
Na pewno tam można sobie posprawdzać e, sprzęt, e, potestować, ale wiadomo, liga to jest zupełnie inaczej. Tutaj nie można się mylić i trzeba być po prostu szybkim.